Siema widzowie!
No widzowie.
No, dzisiaj jesteśmy z Liwią w Doorsach, bo Liwia chce przejść Doorsy i mamy ogólnie 3 odrodzenia, to jest nasz budżet dorsowy.
Mhm.
I Liwia chce przejść Doorsy, dlatego, bo jest ta wersja, czekajcie, pokażę wam.
XD. My to chyba też przejdziemy.
Te Mins, czy jak to się czyta, właśnie, wiecie, to w kopalni i ona chce przejść Doorsy po to, żeby właśnie mieć to, bo ona jeszcze nie przeszła Doorsów na swoim koncie i dlatego właśnie to chcemy zrobić, żeby przeszła.
Chyba tak.
I właśnie w dzisiejszym odcinku zobaczycie, czy nam się to udało, czy nie i ten. Dobra, to chodź. A czekaj, może ja kupię jeszcze odrodzeń trochę.
Dobra.
W sensie mam 3 odrodzenia, ale nie wiem, czy by się dało odrodzić więcej niż 3 razy, ale... Czekaj, jak to się włącza? A, tak. Ale no wiesz, ja wolę kupić. Da się kupić 5. Dobra, kupuję. 120 robuxów. Okej. Dobra, już jesteśmy ubezpieczeni jak coś.
Dobra.
Dobra, mamy 8 odrodzeń.
Mhm.
Dobra, zaczynamy, chodź.
Okej.
Dobra, ej, kupujemy coś?
No możemy. O nie, mam 38 monet.
Nie dołączyło cię.
Zobaczę.
Ej, ludzie, był taki problem, problemy techniczne.
Jeszcze.
Liwi po prostu nie dołączyło, dlatego idziemy jeszcze raz, bo miała to takie, wiecie, ten komunikat, coś tam, coś tam, bla, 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 nie połączyło cię i w ogóle.
No, niestety.
Więc no, jeszcze raz, ale dobrze, że teraz się wywaliło, a nie wcześniej.
Mhm.
Dobra, to ja kupię może na zapas, bo my tu w końcu próbujemy przejść Doorsy.
No.
Znaczy, zależy, żebym chociaż ja tylko przeszedł, bo ona i tak achievement dostanie, więc musimy się postarać, żeby przynajmniej jedna osoba z nas przeszła.
Mhm.
Bo w tej nowej wersji się i tak odrodzi. Plecy mnie <laughs> swędzą.
XD.
W ogóle dawno odcinka z Doorsów nie nagrywaliśmy, no nie?
Mhm.
Ostatnim razem to z parę miesięcy temu, jak my z Liwią, to nagrywaliśmy ostatnim razem jeszcze właśnie jak z panem Piotrusiem się kolegowaliśmy i właśnie z tym panem Piotrusiem nagrywaliśmy jeszcze. Ej, dobra, patrz, mam akurat wytrychy.
O, fajnie.
Ej, witaminki, chodź, bo ja mam full.
O, dobra.
To se zostaw na sika, bo witaminki, wiesz, przyspieszają.
Mhm. Czekaj, wziąłem je czy nie?
No idziesz?
Dobra, mam.
Co tam robisz tyle w tym pokoju?
Właśnie idę w niej, bo mi się to...
Czy ty je zezarłaś?
XD. Przez przypadek.
Oliwia.
Ale mi się zacięło, bo na tablecie gram.
No zawsze ci się zacina. Szkoda, że fajnie by było, jakby ci się mózg nie zacinał. O, masz kolejne, chodź. I teraz nie zezryj ich.
O, dobra. Dobra. Dobra, nie zażarła.
Zacina to się mój mózg na matmie. O, dobra, prosto jak coś tutaj są.
Dobra.
W ogóle pokój znika.
Nieźle. Jak coś to sorry widzowie, ale ogólnie mam lagi na tablecie.
No, Oliwia gra na tablecie w tym momencie.
Na sticku też mi się czasami zacina, więc... Może dlatego czasami go nie umiem przejść.
No. XD. Właśnie ci w ogóle cię tak trochę słabo słychać, więc w ogóle widzę, sorry, że tak Liwię słabo słychać, ale właśnie coś jest z głośnikiem zrobione, czy coś. Liwia w ogóle ma ostatnio bardzo duże problemy techniczne.
No. No na telefonie to już zwłaszcza.
A nie, na telefonie to się akurat nie da grać już totalnie.
Jezu, telefon jest koszmarny jak coś. To już telefon Mieszka pierwszego był 100 razy lepszy. I był legendarny.
Jak coś, jakby ktoś nie szczaił, to telefon Mieszka pierwszego, to ona miała jakiś telefon, co się jej ścinał i gadała na to telefon Mieszka pierwszego. A co się dziwić, brała tłustymi łapskami, rzucała tym telefonem i się jeszcze dziwiła, że zepsuty.
<laughs> No bo jak się nie denerwować, jak ja raz grałam w Robloxa, pamiętam, robiliśmy kiedyś taki odcinek z wywiadu. Ej, migało.
Migało! Jezu, pamiętam! Robiliśmy odcinek z wywiadu, to nas godzinę nie mogła dołączyć. Leci!
Leci!
Pamiętam, nagrywaliśmy odcinek z wywiadu, to ją wywaliło chyba z 4 razy. Jeszcze dołączyć nie mogła i z godzinę dołączała do Brookhaven.
A jeszcze wiesz, co było najgorsze?
No.
To, że mi się zaczął robić czarny ekran i nie mogłam sterować, ja nic nie widzę, ty coś do mnie gada. I mówisz, chodź tu Livia, mówię, gdzie mam iść?
<laughs> To było fantastyczne akurat.
Boże, to było... No.
Jeszcze wczoraj w ogóle nagraliśmy z Liwią film właśnie z egzorcystą, co nagrywamy co roku na mój kanał. W sensie nie z Liwią co roku, bo z Liwią w tym roku pierwszy raz, bo co roku nagrywam to z kim innym, ale wiecie. I w ogóle możesz się czuć popularna, byłaś pierwszą dziewczyną.
Nieźle. Ej, gdzie jesteś?
Migało.
Bo jestem na...
Migało.
Dobra.
Leci?
Leci czy nie?
Nie, chyba nie.
No, kurde. Szukam. Czekaj. Nie, nie leci, dobra.
Chodź i tak jest piwnica, więc jak przeleci to i tak ten.
O,
Ja biorę piwko.
No dobra, mam nadzieję, że będą dwa.
Albo dobra, no to weź ty już. Bo ja mam w sumie cały ekwipunek zaryty.
Ty.
Ty weź. Nie, dobra, to ja biorę.
Ty.
Nie, kurde, na początku ja gadam, że żeby ona, że ja biorę?
Właśnie to nie miejsce.
Nie, ja. No to gadam, ej, nie, my to po prostu jesteśmy fantastyczni.
Dźwignię pociągnęłam.
Ja biorę, nie, ja. No to dobra, weź se ty. Nie, ty sobie weź. Nie, ty. Dobra, ja biorę. Nie, ja chcę. Jak próbuję być niemiły i wziąć dla siebie, to wtedy nie, ja chcę. Próbuję być miły, daję tobie, to ty. Nie, ty sobie weź.
<laughs> Oczy.
<laughs> Widzę. Znaczy nie widzę, bo jestem tyłem odwrócony, ale widziałem światło. Migało jak coś znowu. O kurde, zawsze jak ja idę do szafy, to ty idziesz za mną.
Dobra. Lecieć. Leci czy nie? Bo już leci pół godziny.
Znaczy nie leci chyba w ogóle, to tylko...
To jest skandal jakiś. Nie będę czekała na ciebie, stary dziadzie, aż przelecisz.
Dobra.
Czas mi marny, wiesz?
Oliwia, panuj nad emocjami. Migało teraz mega. Leci!
O. Wow!
Oliwia, co ci się dzieje zaś? Czekaj, bo sobie pogłośniłem dźwięki, to mi tak ryczy, że mi uszy wybijało, bo ja sobie pogłosiłem dźwięki, bo ja myślałem, że ja tego nie słyszę, bo głuchy jestem.
Już muszę iść znowu kopnąć. Boże święty, no to co za tablet? Czekaj, gdzie jesteś? Bo ciemno jak nie wiem jak ten. O, tu jesteś, dobra.
Tu w ogóle jak jasno jest, tak jasno w tym pokoju.
Nie wiem. Czekaj, Secret Screech mi.
Dobra, idziesz po lewej. Zbieraj po lewej.
Dobra. Dlaczego jesteś stary dziadzie? Dobra. No bo Screecha miałam, no.
Jak coś ludzie, ona dosłownie stary dziadzie gada ostatnio do wszystkiego.
Mam kluczyk.
Nie wiem, co jej odwaliło, ale ja ino słyszę, jak z nią gadam, to jest idź ty, stary dziadzie, weź stary dziadzie.
Kurde. Mam kluczyk jak coś.
Spoko. A ja sobie pieniądze zbieram. Jak ty chcesz, to też możesz.
O, zbieram właśnie.
<laughs> Jeszcze pozwolenie ci dam, żebyś pieniądze zbierała.
<laughs>
Dobra, po cichu tu weźmiemy, się nie kapnie. Nie, wcale to nie tak, że Livia mnie słyszy, że gadam, że się nie kapnie, że jej zebrałem jeden pokój. Nie, skądże? Nie, Livia, ty coś słyszałaś? Nie, wcale. Tu zebrałem wszystko.
Aha, dobra.
No bo ty zawsze się ślimaczysz i na tym ostatnim pokoju i tak ja jestem pierwszy, to ja sobie zabieram, bo tak widzę, że ty tak ten, to se stwierdzam, to ja ci pomogę, ci szybciej pozbieram. Nie, mam 6 rzeczy, czyli maksymalnie ile można mieć.
Kurde.
Ludzie, kiedyś można było mieć 9 rzeczy w Doorsach, a teraz można mieć 6. To jest bez sensu.
No.
Czekaj, bo tu jeszcze mogą być jakieś rzeczy. O, właśnie są.
Dobra.
No,
Pieniądze czy jeszcze coś masz?
Nie, nie ma nic. Bateria była ino, której nie mogę wziąć, bo mam pełną latarkę.
O nie.
Co o nie?
Znaczy, dobrze, dobrze.
Nie strasz.
Ja dzisiaj mamy kilka filmiku.
Nie strasz mnie, bo ja już myślałem, że leci, kurde, nie wiem, wielka morda na nas. Witaminki.
O, tak.
Tylko nie zezryj od razu. Migało, migało, chodź.
Ej, kucnę.
Liwia, ty nie kucaj, bo twoje kucanie wiem, że się kończy zawsze tak, że giniesz.
No i nie zginęłam. Ha!
<laughs> No i nie zginęłam. Ha! Nie, no nie mogę z ciebie. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Ty przeżyłaś, niemożliwe. Kurde, kiedyś próbowałem ją nauczyć, tak ja ją uczyłem, jak się kuca w jakich miejscach, to zawsze kucała w takim miejscu, że kucnęła na środku pokoju i się zdziwiła, że zginęła, a teraz to jakoś już u mnie. Jak ja ją nie uczyłem, to już u mnie nagle.
Nie widzę.
Jezu, przypomniały mi się stare, bardzo złe czasy, wiesz jakie?
Jakie?
Jak byłaś z Emilem.
XD.
Emilku, jak to oglądasz, to cię nie pozdrawiamy. XD.
Właśnie. XD.
Idź tam do tej swojej Werci, czy jak ona się tam nazywała. Pewnie z nią już też nie jest, ale to mniejsza.
No.
No
A to szmul.
ja się śmieję z ciebie, że ty byłaś z Emilem, a ja z nikim nie byłem nigdy. Migało?
Ej, migało? Jezu, ja się boję Oskara, ty! Gdzie jest jakaś szopa?
Sik będzie. Przygotuj sobie witaminy. Jeszcze nie jedz, ja ci powiem kiedy. Nie będzie już, dobra.
Oj.
Dobra, wyciągaj witaminki i jedz. Dobra, zjadaj witaminki.
Dobra.
Jak zginiesz, to cię najwyżej odrodzę, ale lepiej, żebyś nie ginęła.
Boż!
Widziałem.
Zapomnij tablet, zacina się jak... Matko Bosko.
Dobra, udajmy, że tego nie widziałem i cię odrodzę już. No.
Koncept?
No, akcept.
Dobra.
Co to się stało?
Dzięki.
O.
Nie wiem.
Dobra. Tylko szkoda, że rzeczy straciłaś. Tu, no, tylko czekaj, bo tu jeszcze są te górne.
Już 42. Dobra.
Aha, szafy.
Nic ciekawego.
Kurde, te oczy tam mrugają, ja cały czas słyszę takie szeleszczenia, ja się boję tych dźwięków oczów.
Tutaj coś jest Ej, czemu tutaj się nie da otworzyć tych drzwi?
Migało.
Ej, migało? Ja się boję, Oskara tu.
No mi... Cicho!
Leci.
Poleciał. Ja to żugajka, uśmiech ubrana, jeździ po las. A, tu jesteś. Jezus, co się tam dzieje? Latają.
Psycholog mi nie uwierzy, ty jakaś nawiedzona jesteś. No co kurde, tak ciemno jak w dupie cały czas. Ciemno jak w dupie Murzyna, albo Briana, albo Piotrka.
Jezu, czekaj. Jezu. Matko Boska, nie chcę się chować do szafy, ludzie.
Dobra ludzie, doszliśmy teraz do figury i...
Dobra.
Ej, właśnie, teraz będą dwa zegarki. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, muszę iść, bo było ciemno jak w dupie i ja szłam w złą stronę.
Rany boskie.
Czekaj.
Dobra ludzie, poczekamy sobie chwilę.
No czemu to raz jeszcze parę odkleję mam.
Dobra ludzie, znalazłem Liwię na szczęście i ten. Chodź tu, bierz zegarek, bo ja nie wiem, do czego on się przydaje, a ja nie mam miejsca już, to bierz.
Dobra.
W sensie mam miejsce, no tu jest.
Gdzie jest zegarek? A, sorry, bo mi się zaczyna tej figurze też zacznie.
<laughs> Jak się odwróciła i... Gdzie jest zegarek? Dobra, zaczyna się. I pamiętaj, kucaj.
Okej.
Kucaj.
Matko Bosko. Ja wstrętny dziad. Jezus, Oskar.
Dobra, chodź tu. Nie mogę cię odrodzić tutaj, bo ty miałaś już jedno odrodzenie. Ale widocznie się zachowałaś za głośno. Dresz tak ryja, to cię usłyszała. Widzisz, tak tą japę dresz, że z żarek cię usłyszała, kurde, w Ameryce. Nie wiem, słyszę, ja się boję tej figury. W ogóle ludzie, figura po update'cie to jest dosłownie jakaś nawiedzona. Liwia wam potwierdzi, jak my wczoraj graliśmy, to dosłownie, no, to właśnie ona jest jakaś nawiedzona. Ona teraz dosłownie taka oszalała jest totalnie.
No. Dobra. Dobra, zginam, ale tobie na pewno się uda. Mam taką nadzieję.
Grałem ostatnio z Wicką, która nie do końca ogarnia Doorsy. Jak zginęła i mnie obserwowała, zobaczyła figurę, to ona tak: o, Siren Head!
Pizda.
Oczywiście pozdrawiamy.
No.
A, bo oni się czasami pytają, pozdrowicie, pozdrowicie? Pozdrawiamy was wszystkich w tym momencie.
Tak.
<gasps> Poświecę jej po ryjcu. Jezu, ona to...
Pizda.
Co?
Co jest grane? Widziałaś to, jak ona przeleciała koło mnie?
Jezu.
Aha, bo ona usłyszała dźwięk latarki. Bo ja się zastanawiam, bo przecież ona jest ślepa, jej po ryju świecę, to się zastanawiam, skąd ona to wiedziała, jak ona przecież dźwięk słyszała po prostu, a nie.
Aha.
Ej, ciekawe było, jakby zamiast tego globusa to był dzwonek i by się dało zadzwonić tym dzwonkiem, co jest na początku i by figura tak przylatywała od tego dzwoneczka.
XD.
Śmiesznie by było, jakby pierwszy raz ktoś tu dochodził i by dzwonił tym dzwoneczkiem i figura by przychodziła. Czekaj, to mam.
Mhm.
Kółko mam. I tego nie mam. Czyli dobra. Mamy książkę jeszcze taką, co pewnie u góry jest.
Mam figury tam idzie.
Nie, żartowałem, figurą.
Matko Boska, stój w miejscu, stój w miejscu. Co jest grane?
Żartowałem, żartowałem, żartowałem. <laughs> Figurę, ja żartowałem. A da się odrodzić? No co? Żartowałem. Gdzie są moje rzeczy?
No się odrodziła, nie?
A mogę ciebie odrodzić? Nie mogę.
I powiedz mi, że się odrodziłeś.
Dobra, są moje rzeczy. Ludzie, odkryłem teraz, że nie mam karteczki. Muszę się wracać, bo przez zginięcie karteczkę straciłem. Ludzie, dobrze, za pierwszym razem zgadłem, bo jedną cyfrę musiałem zgadywać i zgadłem za pierwszym razem, bo wpisałem 0 jako ostatnią cyfrę, bo nie miałem jednej książki i się okazało, że to było 0.
Otwartą.
Dobra. To teraz...
Ciekawe, jak to udało przejść.
O, sklepik! Widzieliście nowy sklepik w ogóle?
Tak jest, tak jest.
Możecie nam napisać w komentarzu, czy widzieliście nowy sklepik. Jak dotarliście do tego momentu, to napiszcie emotkę kota w komentarzu.
Mhm.
My będziemy sprawdzać, kto oglądał cały film i kto dotarł do tego momentu sklepiku. Oliwia, to mi tu nie XD do wywój, bo to jest bardzo poważna sprawa, jak ktoś nie obejrzał całego filmu. Nie ma krucyfiksa? Ty!
Ej, zawsze był?
Czy ciebie posrało, że krucyfiksa nie ma? Wyłączam ci za to radio. Był. No masz hajs, masz tu donata, żeby nie było, że taki zły jestem, ale wiesz co, no żeby nie było tego, witaminki chcę. Latarki nie. Ludzie, dobra, wyłączamy mu radio za to. O Boże.
Nie.
O! Pa! Pomachał mi. Kocham to jego machanie.
Mhm.
Migało?
Czekaj, stój przy szafie, może lepiej?
Migało, no. Pokażę wam, że w ogóle sklepik się zamyka, jak przeleci Rush. Leci i patrz. Teraz on przeleci przez sklepik, no nie?
Dobra, leci.
Bo sklepik był dwa drzwi wcześniej, czy tam dwoje drzwi, czy dwie drzwi, nie wiem, jak się mówi poprawnie. Jak się mówi poprawnie?
Dobra, przeleciał.
Patrz, dwa drzwi, dwie drzwi, dwoje drzwi, to nic nie pasuje.
Źle.
I patrz, sklepik powinien być zamknięty teraz przez to, że przeleciał. Nie jest? A dawniej był tak, że się zamykało. Ej, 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 dlaczego ja nie mam kluczyka z czachą? Patrz, dobrze, że się tu wróciłem, bo bym kluczyk z czachą zostawił. To masz ten zegarek, oddaję ci zegarek. No, ładnie by było, byłby szpital, a ja bez tego. Nie umiem angielskiego. Dobra, idziemy dalej.
Ja umiem, ale tylko podstawowe słowa, więc tak to lipa.
No podstawowe to też umiem.
XD.
Ej, ten budzik dzwoni w ogóle tam u niego.
Ej, bez kitu, XD.
Dobra, ludzie, na razie wam zrobimy cięcie, żebyście nie oglądali tych momentów nudnych, jak po prostu idziemy. Jak dojdziemy na przykład do Sika, czy zginiemy, to was poinformujemy. Ogólnie ludzie, doszliśmy do tego, ale my tu nie idziemy, tylko Oliwii pokazywałem, bo ona nie wiedziała o tym. Ludzie, ogólnie doszliśmy do tego, ale ja się chowam przed tym, bo będzie lecieć. W sensie chyba będzie lecieć. Ale doszliśmy tutaj do roślinki, więc czuję się ogólnie troszkę bezpieczniejszy, bo będę mieć roślinkę. I te dużo hajsu. Ja kocham to, ile tu hajsu zawsze jest w tym pomieszczeniu. No nie leci chyba jednak. I ten pokój też został No, w sensie migało faktycznie, ale ten nie leci na szczęście.
No to może mi się uda.
W ogóle zobaczcie, ile tutaj jest tego.
No.
Tych skrzyneczek właśnie. Bo w ogóle ten pokój był przerobiony i tu są skrzyneczki też. I fajnie, bo tu nigdy nie ma chyba właśnie na wytrych, tylko zawsze są te takie, wiesz, co można otworzyć od razu. Muszę zjeść witaminki, żeby się nie zmarnowało. <laughs> XD. Okej, ale ogólnie to my wam robimy jeszcze cięcie, bo wam tu pokazywaliśmy. Jak będzie Seek, to już będziemy dalej nagrywać, bo tam już będzie bardziej hardkorowo. Ogólnie ludzie, teraz będzie właśnie drugi Seek, więc teraz będzie trudno.
To mi się może wydawało.
W sensie trudniej, bo bardzo trudno
No. Ale trzymamy kciuki. I tak ci się uda, bo chyba już to
to trzymajcie kciuki, ludzie! Ale nie, Seek jest dla mnie łatwy akurat.
No. Akurat dla mnie na odwrót.
No wiem właśnie. Mam nadzieję, że przynajmniej do setnych drzwi przejdziemy, bo ogólnie my robimy taką akcję z Oliwią już parę dni pod rząd robiliśmy. Właśnie, że z Oliwią gramy i jak ten, żebym ja przynajmniej przeszedł do przynajmniej setnych drzwi albo całkowicie, żeby ona dostała ten achievement i żebyśmy mogli grać na nowej wersji.
Mhm.
O, w ogóle zaraz będą te, wiesz, 90 drzwi, więc nie będziemy gadać, żebyś mnie nie rozpraszała, okej? Halt.
Spoko. Dobra.
Pa, od razu Sik się skończył i halt.
Dobra.
To są już te drzwi dalsze, to już trudno. Ale halt jest łatwy akurat, więc spoko. Bo przynajmniej zaoszczędzimy te drzwi, że nie poleci mi na przykład ambush, czyli ta wielka morda taka zielona, wiesz.
Mhm. Wiem, wiem.
Nie! Ja właśnie ambush, jak nie wiedziałem, jak się nazywa, to mówiłem na to wielka morda. Albo wielkie jabłko.
Dobra.
To możesz sobie zapamiętać. To jest wielka morda. Właśnie słyszałem chyba wielką mordę. Nawet mnie nie straszcie.
Migało?
Zapamiętaj, że 83.
Dobra.
No właśnie wielka morda leci. Czaisz to? Ale na szczęście się schowałem tak, że wiesz, tutaj mogę stać w miejscu.
O, to dobrze, już się wystraszyłam.
No to niech sobie polata. Jednak może lecieć nawet z 5-6 razy, wiesz o tym.
O Boże. Ja tak wścieknięty. Pizda.
To jest mój największy postrach chyba z Doorsów. O, już? Dobra, już chyba, no nie?
No. Ej, Sik? Czy mi się wydawało? Znaczy Screech? Czy mi się wydawało?
Tak, tak. Było to psytnięcie, ale to było takie trollowe, wiesz.
No dobra.
Bo czasami może to prankować nas.
No dobra.
No teraz ciemno nawet nie jest, więc by nie mógł być nawet. Które były drzwi?
83 mówiłaś.
Ok. Dobra, czyli już nie leci. O, co to? Aha, pokój na kluczyk.
Nieźle.
No, aż XD musiałaś powiedzieć, bo to było niesamowicie śmieszne. <laughs> XD. Bo pokój na kluczyk to było takie, takie śmieszne.
No.
Dobra, jeszcze 5 drzwi i będą te 90 trudne. Nie. Ej, ludzie, nie wiecie nawet, jakie są dla mnie...
Ej, obcy i chyba mi dało.
Migało, no.
Chyba.
Nie wiecie nawet, jakie są dla mnie stresujące te 80 drzwi. No, leci.
Chowaj się do... Dobra, już wiem.
Spokojnie, chowam się.
Nie, ale chcę, żebyś to przeszedł.
Wiem, no ja też chcę. Się teraz w gacie puszczam ze strachu, ale ten czas szybko pędzi. Ten zegarek przedstawia moje życie, dosłownie.
Nieźle.
Czekajcie, ja mam wrażenie, czy leci.
Ej, to dziwnie coś jest. Ej, chowaj się gdzieś do pokoju, bo ja się boję.
Coś słyszałaś jakieś dziwne dźwięki? Aha, bo to to. Słyszeliśmy dźwięki z tego pola tutaj, wiesz.
A.
Ludzie, pamiętajcie, nie wychodzi się na dwór, wychodzi się na pole. Możecie napisać, czy wychodzicie na pole, czy na dwór. I dobra, Oliwia, błagam cię, bądź cicho teraz, okej? I możesz zapamiętywać drzwi.
Dobra. Dobra.
Cicho. Nie!
Jezu, nie wierzę, masz odrodzenie? Please powiedz.
Nie wiem, czekaj. Ale czemu on poleciał dwa razy pod rząd? Nie mam. Czaisz 80, 98 drzwi. Przedostatnie.
Ja cię.
Nie. Jezu, nawet nie wiesz, jak ja się trzęsę teraz.
A może jeszcze coś zrobić z tym?
No nie wiem, chyba nie. Jezu. No dobra, widzowie, to koniec tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. I możecie napisać, czy chcecie więcej takich odcinków na tym kanale. I teraz wam możemy już zaspoilerować. Szykuje się nowa część serii o psychopatce.
Tak.
No. Więc niektórzy będą szczęśliwi, niektórzy nie. Ale wiem, że właśnie dużo osób pisało, że się wam podobała ta seria, dlatego powraca po roku. Tylko że już niestety bez pana Piotrusia, więc będziemy to nagrywać w dwójkę.
No tak.
No, chyba że jeszcze na przykład namówimy Kubiego, bo pisaliście, że też 2 lata już z Kubim nie nagrywam, a jak coś, to to nie jest tak jak na przykład z Piotrkiem i z Brianem, że się z nim nie lubię, tylko z Kubim po prostu nie nagrywam, bo nie nagrywam. I tyle. Jemu się nie chce zazwyczaj, ale no, może go namówimy, żeby był do serii i wiecie. I dobra. To...
To papa widzę.
No, to pa.